Dzisiaj wypada termin płatności czynszu przez nasze dzieci. Najpierw sprawdźmy, czy Adam już zapłacił. Adam odhaczony. Teraz przychodzi czas na Kasię. I jak widać, jeszcze nie zapłaciła, więc pobieramy to od jej cotygodniowego kieszonkowego 20 zł. Pozostały nam teraz media i jedzenie, ale to jest zapłacone, więc reszta pieniędzy, która im została, przeznaczamy na wyzwania oszczędnościowe. Te 100-dniowe jest na większe cele. Adam zbiera na wymarzony telefon. Polega ono na tym, że mamy kieszonki ponumerowane od 1 do 100 i do każdej kieszonki wrzucamy kwotę odpowiadającą numerowi. Cały nasz progres zapisujemy na tym trackerze, a gdy wszystko już jest zapełnione, mamy 5000 zł. Jeżeli zostaną jakieś drobne, to wrzucamy je do tego mini wyzwania, które działa na podobnej zasadzie. Mamy 25 kieszonek i do każdej wrzucamy 40 zł, ale ja sobie to dzielę na mniejsze kwoty. Gdy zapełnimy wszystko, zostaje nam 1000 zł na przyjemności. Robimy to po to, by nasze dzieci nauczyły się budżetowania w bezpiecznym środowisku i nie miały długów w przyszłości. Jeżeli chcecie wiedzieć, gdzie kupić te wyzwania, przypinamy Wam stronę w komentarzu.